Niczym i tyle.
Ja byłam pierwsza, nie ty!
No i dobrze, i mieszkaj.
Dobra, to musicie się dogadać, kto gdzie śpi.
Nie?
Gdzie chcesz spać, Ewelina?
Ja tu.
Ja tam!
No, no i właśnie, i nie przychodźcie do mnie i nie budźcie mnie.
No to dobra, no.
A ja będę wchodzić, co ja chcę.
Nie chodź, gomisioka. Dobra, zamknij się. Już, już ty pijana jesteś.
Ty się zamknij! Ty jesteś...
Dobra, idź się kładź.
Dawaj ku- na nalewkę, dawaj!
Ja ci zaraz dam, a skąd?
Co robiłeś z nami, co?
A skąd ja ci wezmę?
No?
A skąd ja ci wezmę?
A dzisiaj zarobiłeś coś? Nie.
To nie, no i tyle, i, i pasuje.
A my zarobiliśmy z Marcinem.
Dobra, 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 to idź.
Tak, zrobiliście?
Tak, zarobiliśmy dzisiaj.
I ile? Ile?
No.
Siedem.
Ja tam te, no, fe, fegry? No wiesz, co się wykręcało od,
No.
Od czego?
od kół. No, no.
Felga? Skąd mieliście te felgi?
W nocy ja to, ja szłam z Martinem, a on pił.
No i co, w nocy szłaś i felgi znaleźliście, tak?
No, no.
Warsztatu jakiegoś.
Bo ja mam, ja tylko się prześpię i chyba mam niebezsenność.
I ile do... A czemu ty jeszcze w ogóle <laughs> z głowy nie wyjęty masz?
Nie, dobra, będzie pamiątka.
Jaka pamiątka, jak ty masz normalnie zakażenie możesz dostać, że ty masz, miałeś łeb rozcięty z miesiąc temu ponad grubo, dwa miesiące temu. Weź, wyciągnij, weź. Wyciągnij sobie to, o tak o, wyciągnij sobie tą, tą, tą.
Nie.
Wyrwij, bo ci to zostanie, ty.
Dobra, Agnieszka mi to zrobi.
Dobra.
No.
No.